Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym w końcu opowiem Wam o książkach, które przeczytałam i o filmach, które obejrzałam podczas maratonu czytelniczo-filmowego, który organizowałam w miniony weekend. Był to czeski weekend. Bardzo Was przepraszam, że ten odcinek nie wygląda tak, jak pierwotnie zamierzałam, że będzie wyglądać, to znaczy nie jest to klasyczny reading vlog. Niestety pojawiła się okoliczność, której nie przewidziałam, a mianowicie choroba, przeziębienie, katar, kaszel, gorączka i te sprawy. No i po prostu nie miałam sił żadnych, żeby wyciągać kamerę i nagrywać. Więc będzie taki film pogadankowy, ale żeby był dla Was trochę przyjemniejszy w odbiorze, to będę przeplatała ten mój monolog wstawkami, które nagrałam podczas tego weekendu. Przepraszam Was też za to, że nie byłam bardziej aktywna. Przepraszam Was za to, że ten odcinek wychodzi dopiero teraz. Próbowałam go nagrać już kilka razy, ale za każdym razem katar mi przeszkadzał, więc mam nadzieję, że tym razem się po prostu uda. No i dziękuję wszystkim osobom, które razem ze mną brały udział w tej akcji i już teraz zachęcam Was do tego, żebyście się dzielili wszystkimi przeczytanymi książkami i obejrzanymi filmami w sekcji komentarzy. Jeżeli macie też jakieś czeskie polecenia, chcecie coś powiedzieć, to oczywiście również Was tam zapraszam. Teraz nie przedłużam i od razu przejdę do opowiadania Wam o książkach i filmach, które przeczytałam i zobaczyłam. Maraton skończyłam z 5 przeczytanymi książkami, co uważam, że jest dobrym wynikiem, zważywszy na to, że te moje zdolności do skupiania się były ograniczone. Przeczytałam wszystkie 3 zaplanowane przez siebie książki, Ostatnią arystokratkę, Nieznośną lekkość bytu i Pieśń koguta. I może o nich zacznę najpierw opowiadać. Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Bardzo się cieszę, że ten czeski weekend zmotywował mnie do tego, żeby sięgnąć po tą książkę, bo ona naprawdę bardzo długo już leżała na moich regałach. To jest książka, która wiem, że wiele osób zachwyca i staje się dla nich taką książką życia.
Wiem też, że dużo osób się od tej pozycji odbija i ja rozumiem obie te grupy. Sama jestem, myślę, gdzieś po środku, bo ta książka mnie nie zachwyciła. Nie jest to najlepsza pozycja, jaką przeczytałam w ciągu ostatniego miesiąca, roku, nawet tego weekendu. Ale z drugiej strony dostrzegam głębię i naprawdę wybitny kunszt literacki autora. Jeżeli chodzi o linię fabularną, tutaj poznajemy głównego bohatera Tomasza, który jest lekarzem praskim, chirurgiem. Tomasz prowadzi bardzo bogate, bujne życie erotyczne i poznaje w pewnym momencie splotem przypadków Teresę, z którym jego drogi życiowe się splotą. Oni prowadzą związek, który jest naprawdę bardzo toksyczny i tutaj myślę, że nie można mówić o miłości, raczej o jakiejś takiej dziwnej relacji, która po prostu nie może się skończyć. Oprócz tego pojawiają się też inni bohaterowie, tacy jak na przykład Sabina, która jest byłą kochanką Tomasza, i Franz, który jest byłym kochankiem Sabiny. Sama książka oprócz pokazania tej relacji skupia się też na aspektach społeczno-politycznych związanych przede wszystkim z komunizmem. Akcja przede wszystkim rozgrywa się w Pradze i to właśnie te elementy społeczno-polityczne były dla mnie najbardziej interesujące. Szczególnie ciekawy był wątek, w którym Tomasz napisał esej, artykuł, w którym krytykował komunistów, porównywał ich sytuację do sytuacji Edypa i to miało znaczące konsekwencje dla jego życia, dla jego kariery zawodowej i również dla jego związku z Teresą. I to w ogóle rozpoczęło takie szersze dywagacje na temat słuszności pewnych wyborów i naprawdę mi się ten wątek bardzo, bardzo podobał. Zresztą tutaj Milan Kundera bardzo często rozpoczyna jakieś głębsze dyskusje na różnorodne tematy natury filozoficznej. Na przykład rozważa dużo nad przypadkowością, która rządzi ludzkim życiem, przede wszystkim miłością. Mówi dużo właśnie o słuszności w ocenianiu swoich decyzji i swoich wyborów życiowych. Mówi dużo też o takim rozgraniczeniu pomiędzy cielesnością a duchowością i te wszystkie rozważania były naprawdę bardzo interesujące. Ja czytałam tę książkę z uwagą, starałam się skupiać, ale i tak wydaje mi się, że wszystkiego nie wyłapałam, więc naprawdę szacunek ogromny dla autora za to, że stworzył coś tak naprawdę głębokiego i myślę, że to jest taki element, który tę książkę wyróżnia. Ciekawym bardzo zabiegiem jest też to, że Milan Kundera bardzo często przełamuje tutaj tą taką czwartą ścianę i zwraca się bezpośrednio do czytelnika i na przykład przypomina mu o tym, że postacie, których losy opowiada, są fikcyjne. Bardzo mi się to podobało i to jest zdecydowanie plus w mojej opinii. Najgorsze dla mnie były wszystkie elementy związane z relacją Tomasza i Teresy, zwłaszcza te, które skupiały się na pożyciu seksualnym Tomasza, który był okropnym człowiekiem. Nie mogłam się utożsamić z Tomaszem w ani jednej minucie tej książki, bo Tomasz to jest po prostu maniakalny erotoman.
który cały czas Teresę ranił i naprawdę nie rozumiałam jego motywacji. Ten bohater strasznie mi się nie podobał. Teresa z drugiej strony też była taka bardzo bierna i taka jakaś bez wyrazu, zwłaszcza na początku, że też nie była w stanie udźwignąć tej książki na tyle, żeby po prostu jej losy mnie obchodziły. Więc minusem jest dla mnie ta relacja głównych bohaterów i skupienie się na seksualności. Tego dla mnie było za dużo. To było dla mnie miejscami niesmaczne. No i jeszcze co mogę dodać na koniec, podsumowując tą książkę. Jestem gdzieś po środku, tak jak Wam powiedziałam na początku. Rozumiem, czemu może się podobać, rozumiem, czemu może zachwycać, rozumiem, czemu można się od niej odbić. Uważam jednak, że warto ją w swoim życiu czytelniczym poznać. Ja się cieszę, że to zrobiłam. Jak tak trzymam ją w ręce, to jeszcze Wam powiem, że zobaczyłam też ekranizację z roku 1988. Tam główne role gra Daniel Day-Lewis i Juliette Binoche. I naprawdę mi się ta ekranizacja podobała, chociaż nie powiedziałabym, że tak w 100% to była wierna książce ekranizacja. No bo też trudno bardzo tą formę przełożyć na obraz. I tam się skupiliśmy na tym życiu fabularnym, życiu bohaterów. Ale ta ekranizacja była naprawdę wyjątkowo klimatyczna. Trochę rzuciła inne światło na całą tą sytuację. No i tam nawet Tomasz mi się podobał, ale to chyba z tego powodu, że grał go po prostu Daniel Day-Lewis, którego uwielbiam i który wyglądał w ogóle tam fenomenalnie, aż się normalnie rumieniłam, jak to oglądałam. Więc myślę, że ekranizację warto zobaczyć, to jest fajne uzupełnienie do tej książki, ale tak jak Wam mówię, nie jest to najlepsza książka w moim życiu, ale uważam, że warto ją poznać. To jest dla mnie takie 4 gwiazdki, 3,5 gwiazdki. Kolejna książka, którą przeczytałam, to Ostatnia arystokratka, Evsen Bocek. Chyba dobrze przeczytałam. I jest to komedia obyczajowa, książka, która jest satyrą przez duże S. Jest to książka bardzo specyficzna i wydaje mi się, że jest to taka pozycja, od której albo się w 100% odbijecie, albo kupicie tą konwencję i będziecie się świetnie bawić. Tutaj linia fabularna opowiada o rodzinie Kostków. To są zubażali arystokraci, którzy wracają z Ameryki do Czech, do swojego rodowego zamku, gdzie próbują na nowo prowadzić życie arystokratów. Niestety nie mają pieniędzy i to powoduje różne sytuacje zabawne. Dla mnie ta książka była dobrą rozrywką, ale uważam, że to był błąd, że przeczytałam tę książkę na jedno posiedzenie, bo tak też się stało, bo w pewnym momencie byłam po prostu zmęczona ciągłym humorem, bo ten humor jest tutaj cały czas na bardzo wysokim poziomie, nie ma za bardzo takich miejsc przestoju.
I nie rekomendowałabym po prostu pochłaniania tej historii na jedno posiedzenie, bo może Was zmęczyć. Mnie niestety w pewnym momencie zmęczyła. Mimo wszystko uważam, że jest zabawna. Było tutaj trochę takich elementów, które naprawdę mnie rozbawiły. Na przykład relacja kostków z ich służbą albo obsesja matki głównej bohaterki na punkcie księżnej Diany. To były naprawdę bardzo fajnie poprowadzone humorystyczne elementy, ale tak jak powiedziałam, na jedno posiedzenie to nie był dobry pomysł, bo po prostu drugą połowę tej książki już trochę męczyłam, bo nie była już dla mnie zabawna, czułam się przesycona tym humorem i powinnam ją wtedy po prostu odłożyć, żeby nie robić jej krzywdy. No i ostatnia książka z tych moich zaplanowanych to Pieśń Koguta. To jest bardzo krótka książka, którą spodziewałam się, że przeczytam naraz. Tak się nie stało, bo okazuje się, że ta książka jest bardzo liryczna, poetycka. Nie czyta się jej najłatwiej, ale i tak uważam, że przeczytać ją warto. Sama historia opowiada tutaj o lekarzu, takim wiejskim, starszym mężczyźnie, który prowadzi dialog ze swoim alter ego, czyli kogutem Pedro. I ten dialog dotyczy takich spraw jak starość, przemijanie, śmierć, wartości w życiu i tak dalej. A w międzyczasie obserwujemy jeszcze życie innych mieszkańców tej wsi. To są tematy, które mnie interesują, natomiast to też chyba nie był dobry pomysł, żeby w takim maratonie czytać taką książkę. Ona potrzebuje cierpliwości i skupienia, ale i tak uważam, że jest to literatura bardzo wartościowa, po którą sięgnąć na pewno warto. Ja jeszcze kiedyś z nią spróbuję, ale w tym momencie podczas tego maratonu, podczas mojego chorowania, kiedy moje zdolności do skupienia się były obniżone i podczas gdy czytałam jeszcze Nieznośną lekkość bytu, która też wymagała skupienia się, to ta książka po prostu nie była dla mnie takim odpowiednim wyborem. Mimo wszystko wyciągnęłam z niej trochę, bo pojawiają się tutaj po prostu takie rzeczy najistotniejsze. Uważam, że przeczytać warto.
Jeszcze dwie książki, które przeczytałam w formie elektronicznej, to po pierwsze Inwazja jaszczurów, czyli książka, którą słuchałam w formie audiobooka. Jest to książka z gatunku science fiction, która jest antyutopią, która jest przestrogą przed faszyzmem i też satyrą, która wyśmiewa bardzo dużo zjawisk. Rasizm, klasizm, kolonializm, komunizm, kapitalizm. Naprawdę dużo się tam tego pojawia. I jest to książka niezwykle błyskotliwa, bardzo inteligentna i bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście sięgnęli po tę książkę, jeżeli jej jeszcze nie znacie, bo to jest tak uniwersalna pozycja, że można ją porównać na przykład do książki George'a Orwella Rok 1984. Jest niezwykle aktualna i to jest naprawdę zaskakujące, że ona powstała w latach 30. XX wieku. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak autor opisał te zjawiska. To jest książka, która przede wszystkim opowiada o tym, że ludzie trochę sami zgotowują sobie los, który potem obraca się przeciwko nim. I jest to naprawdę bardzo, bardzo głębokie, zaskakująco śmieszne, niezwykle błyskotliwe. Polecam. No i druga książka, którą przeczytałam tym razem w formie e-booka na platformie Legimi, to książka Jezioro. Bardzo interesująca książka, która opowiada o chłopcu Namim, który żyje razem z babcią i dziadkiem w małej osadzie rybackiej przy jeziorze, którego strzeże duch, który z jakiegoś powodu jest zły na mieszkańców wioski. Nami splotem pewnych wydarzeń tragicznych zostaje sam na świecie i musi wyruszyć w podróż, żeby odnaleźć się, żeby zbudować tą swoją własną tożsamość. Jego takim największym celem jest przede wszystkim odnalezienie swojej matki. I to są takie tematy, które z jednej strony są oklepane, ale z drugiej strony w tej książce autorce udało się tak sprawnie poprowadzić te wszystkie wątki, wzbogacić je o jakieś elementy związane na przykład z zabobonami i nadać temu jeszcze taki jakiś metaforyczny wydźwięk związany z ekologią, że naprawdę bardzo serdecznie tę książkę polecam. Przeczytałam gdzieś, że ta książka była zainspirowana historią jeziora Aralskiego. To jest jezioro w Kazachstanie, które obecnie już nie istnieje ze względu na działalność człowieka. I mam wrażenie, że ta książka z tą historią faktycznie bardzo dobrze rezonuje i ten wątek ekologiczny bardzo dobrze w książce wybrzmiewa. Ona ma świetne zakończenie, które jest zakończeniem otwartym i naprawdę mi się podobało, że tam do tej książki, która zasadniczo opowiada o dorastaniu, dojrzewaniu i o samotności, która jest taka bardzo duszna i tragiczna w swoim wydźwięku, Dodajemy właśnie ten element związany z wierzeniami, z zabobonami. Bardzo to było ciekawe, świetna lektura, serdecznie polecam, warto przeczytać. Obejrzałam jeszcze dwa filmy. Nauczycielka z roku 2016. Tam akcja rozgrywa się w Czechosłowacji na początku lat 80. XX wieku oczywiście. I tam akcja rozpoczyna się w momencie, w którym dyrektorka szkoły zwołuje zebranie specjalne z rodzicami uczniów pewnej klasy. I te zebranie dotyczy nauczycielki, która jest oskarżona o to przez niektórych rodziców, że wykorzystuje rodziców uczniów po to, żeby załatwiali za nią różne sprawy i to wpływa bezpośrednio na relacje pomiędzy nią a dziećmi i również na wyniki dzieci w szkole. Bardzo dobry film, polecam z całego serca, bo to jest film, który świetnie pokazuje te wszystkie bardzo złe cechy komunizmu w takiej pigułce. Go można zinterpretować bardzo głęboko i on ma też wydźwięk niezwykle uniwersalny. To jest film, który opowiada o odwadze, o walce o własny głos. Ma przepiękne zakończenie, które sprawiło, że nawet się wzruszyłam troszeczkę i jest świetnie poprowadzony przez całą długość trwania opowiadania historii, ponieważ składa się z dwóch linii fabularnych, kiedy poznajemy te wydarzenia z perspektywy zebrania i kiedy wracamy do pewnych wydarzeń z przeszłości. Bardzo fajny pomysł, strasznie mi się podobało. Aktorka, która wcieliła się w główną rolę, po prostu powinna dostać wszystkie nagrody świata, bo przekonała mnie w 100%, a to był demon, nie kobieta. Naprawdę polecam bardzo serdecznie. No i drugi film, który zobaczyłam, to film Lidice z roku 2011.
To jest film, który opowiada o sytuacji, która miała miejsce podczas II wojny światowej w roku 1942, kiedy to służby mundurowe nazistowskich Niemiec dokonały eksterminacji ludności z małej wsi Lidice. I jest to na pewno coś wstrząsającego. Sam film może nie jest najlepiej zrealizowany, jest to film raczej niskobudżetowy i tam na początku zwłaszcza ta historia toczy się dosyć powoli, bo tam się skupiamy na życiu i na problemach niektórych mieszkańców z tej wsi. Ale te wydarzenia są tak doniosłe i tak ważne, że jak najbardziej również polecam Wam ten film zobaczyć, no bo po prostu warto o takich rzeczach wiedzieć i warto pamiętać. To tyle, jeżeli chodzi o filmy i o książki, które przeczytałam i zobaczyłam. Proszę, dajcie mi znać, co Wy przeczytaliście, co Wy zobaczyliście. Przepraszam Was za wszystkie potknięcia, przepraszam Was jeszcze raz, że to wszystko nie wyszło tak, jak miało wyjść. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej. Dziękuję za oglądanie. Cześć!